Witajcie. Dziś na takim niewielkim użytku, jest to dobry hektar. Jest to użytek zielony założony w sierpniu po żniwach. Stanowisko, które tu było, to była pszenica przedtem. Po pszenicy zostały poszczególne zrobione uprawki i w tym miejscu jest zasiana trawa już z jesieni, składająca się w 70% z kostrzewy trzcinowej miękkolistnej oraz z tymotki łąkowej 15% i 15% życicy trwałej tetraploidalnej 4N. Mieszanka z Barenbruga BG7. Dzisiaj na tym polu rozlewałem gnojówkę bydlęcą z naszego gospodarstwa, więc w porównaniu do gnojowicy bydlęcej no jest o wiele mniejszy skład poszczególnych pierwiastków. Tutaj gnojówka na tym polu wyszła około 50 metrów sześciennych i też mam zostawiony taki pasek, gdzie jest po prostu bez nawożenia teraz beczkowozem i zobaczymy, jaki efekt po prostu będzie po zastosowaniu gnojówki oraz bez zastosowania gnojówki, oraz będzie też nawożenie azotowe saletrą, wiadomo, żeby też te rośliny lepiej rosły. I właśnie dzisiaj rozlewam gnojówkę, która na tym polu będzie już finito. I też mamy inne użytki, na których nie rozlewam gnojówki, bo ten użytek jest, można powiedzieć, taki testowy. I resztę gnojówki, którą mamy w naszym gospodarstwie oraz obornik, który też posiadamy, będzie przeznaczone pod uprawę kukurydzy w tym roku. Jeśli chodzi o nawożenie gnojówki, to testuję pierwszy raz to w sumie. Kiedyś mój tata takie coś stosował, więc zobaczymy, jak to w tym roku wyjdzie. Też mamy inne trawy posiane niż kiedyś sialiśmy i jestem ciekawy porównanie właśnie, jak ta mieszanka traw akurat na tym polu i też na innym polu się sprawdzą, bo mamy też mieszankę traw na innym polu, gdzie jest zasiana życica westerwolska, wielokwiatowa i festulolium w typie życicy, więc będzie takie trochę porównanie właśnie tych użytków zielonych w naszym gospodarstwie. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik, taki króciutki, z rozlewania gnojowicy i takich trwałych, no zielonych użytków, które w tym roku będziemy posiadać i też jak te pokosy właśnie będą wyglądać. Jestem sam ciekawy właśnie, jak to wyjdzie w tym roku. To tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!